Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Cyberpunka. To jest 97 już bodajże odcinek, więc jeszcze 4 z tym odcinkiem i koniec. Dobra, widzę, że coś tutaj mamy do zrobienia, już misyjkę, tak poboczną. O, przestępczość. No to tak, tutaj weźmiemy sobie reset systemu, tutaj zwarcie, a tutaj wypalenie synaps. I sobie odejdziemy.
Byłaś!
Bo to już coś zrobić nie mogę. Ale mogę zwarcie zrobić. Dobra, elegancko.
Ja pierdolę!
Coś miałeś tutaj? Nic. Tym. Ty nic nie miałeś. Tutaj co to jest? To nie chcę, to jest brzydkie. Perfumy. Tutaj musimy to wziąć. O, coś fioletowego. Madbaki na pewno się nam przydadzą. No i widzę, że coś tam jest. Pierścień. No może być. Coś zawsze się przyda. Woda na pewno nie. Dog. Amunicja. Czyli schematy. Schemat, schemat. Matchbox. Dobra, no to wracamy do auta. I zaraz się widzimy w kolejnym miejscu. A jednak musimy tutaj zostać. Bo trzeba się udać do tej skrytki tutaj na górze. O, coś tutaj fioletowego spadło. O, to może nam się przydać. O, weźmiemy to. Już przeciążony jestem. Dobra. Dojdziemy jakoś do tej fury. Masakra. Chodź, ja miał kurde nasrane w gacie. Na drzwi. Muszę się udać do tej skrytki zaraz. To najpierw chcę otworzyć, żeby tutaj powrzucać. Bo jednak trochę tego nazbieraliśmy. I czy ja tutaj nie wrzuciłem przez przypadek teraz bardzo rzadki, ikoniczny. Ikoniczny, nie wiem do kogo to będzie ikoniczne. No ale niech będzie. Tak, tak. Wrzucamy sobie to wszystko. Tego używam. To nie. Powrzucajmy wszystko, co możliwe. Tego, czego nie używamy, no to wrzucamy od razu. No, tyle nam starczy chyba. Dobra, idziemy na górę. Bo trzeba odszukać tą skrytkę. Tobie zrobimy restart. Tobie wypalenie synaps. No, zdychaj. Gdzieś tutaj byłeś. Dziękuję. Macie jakieś euro, dolary, czy coś w tym stylu? Nic nie macie. No, może być. Dobra, skrytka, skrytka, ale przed skrytką to my chcemy sobie wziąć tutaj te pierdółki niezwykłe. O kurde. O, no to ładnie zrobiliśmy. Coś mamy nowego. Ekwipunku. Sprawdźmy wszczep, nie wszczep. Wszczepy to sam sobie wszczep. Coś fioletowego. O, legendarny. Modyfikacja wszczepu. Czy to na pewno było to? To jest to. Jezu, co się dzieje z tą grą? Szczelba. Dobra, mamy szczelbę chociażby. Nową. Ty coś miałeś tutaj? Tequila to ja nie chcę.
Dobra. Lecimy sobie do Hanoko. Znaczy do Hanoko. Tam, gdzie mieliśmy lecieć. Więc be right back. Dobra. Mamy tutaj tą kradzież. Co mieliśmy zrobić? O, Dakota.
Hej Vi, pilna sprawa. Ktoś ściąga na ziemię drony mojego kumpla. Pojedź pod wskazane koordynaty i sprawdź, kto za tym stoi. Szczegóły w załączniku.
No dobra, no to pokażcie mi załącznik. Aha, w ostatnim transporcie. Dobra, dobra, dobra. No to tak, reset systemu. Wyłączenie. Dobra, naruszenie nie, ujawnienie. Chciał wiedzieć wszystko na ten temat. Tam są ludzie. Tu jest zwarcie. Tutaj wypalenie synaps. Zwarcie. Co by tutaj włączyć? To. Pierwsze co? Dobra.
Strzela, czy nie pierdoli!
Dawaj, Mendo.
Zwarcie. Wypalenie synaps. Dobra. Ostatnie magazynki. O kurde, wytwarzanie nie mogę.
Bawimy się!
Wow, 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 wow. Pierwsze lepsze. Pokażcie mi, gdzie oni są. Pyk, pyk, pyk. Przeładuj to. Strzał głowę. No i lecimy. Cyk, cyk. Ujawnienie. Ujawnienie, ujawnienie. No tutaj nieźle idzie. No. Ktoś tutaj miał, kurde, coś fioletowego. O właśnie. A teraz tak, amunicja. Ja potrzebuję ammo.
Czy coś tutaj będziemy mieć? O, euro, dolary. Tam jest jakiś drzazga, euro, dolar. Amunicja. Dobra, mamy 130. I co, żyjemy? Może być.
Sam się tobą zajmę!
No chodź tu. A, zapalniczka może być. Wejdźmy tutaj do góry, zobaczmy. Tutaj muszę wejść. Jeszcze na górę. Wyłącz.
Ha, kojarzę ten typ anteny.
Aha, bo?
O.
W 2020 używaliśmy takich do pirackich transmisji.
Bo.
Wiesz, puszczaliśmy punk rocka na policyjnej częstotliwości. I takie tam.
Czyli pewnie to w ten sposób Rafeni hakowali drony.
Aha.
No już myślałem, że się nigdy nie domyślisz.
No właśnie. No dobra. Opuść posterunek. No z miłą chęcią opuścimy. Tylko ja bym chciał wejść w wytwarzanie. O. Trochę tutaj legendarnych przyszło. Ale my potrzebujemy do karabinu. Powytwarzać sobie już na zapas. Ja jeszcze chcę zrobić jeszcze jedną misję tutaj za chwilę. Tylko najpierw muszę sobie to wszystko powytwarzać. Dobra. Na 670 starczy nam. Tak średnio na jeża. A którędy się wychodziło? O. Amunicja do wytworzenia.
Czy czegoś tutaj nie było? Nożyce do przerobu, płyta winylowa. Otwórzmy to. Czy coś tutaj mamy? Płyty tylko. I popielniczka, ale tutaj możemy użyć. Jest coś legendarnego. O, kasiora zawsze się przydaje. Patrzcie no, Explore zawsze coś daje. O, medbeje. Ten tam zdechnął. Tutaj coś było? Busty. Coś tędy jest? Tutaj? Aha, ja wcześniej tędy weszłem. To za kretyn ze mnie, co nie? Dobra, ja bym chciał jeszcze tutaj poprzeszukiwać w niektórych miejscach. Zdychy. Ładnie. E? A ja nie chciałem tej broni. Czemu mi ją wpakowałeś? Spadówka. Ma być ta. To jest moja broń i będzie gites. Luneta się przyda, kola. Ech. Do dupy macie rzeczy. Co tutaj jest jeszcze? Coś niebieskiego to nie chcę. Ale tutaj kogoś porwaliłem. Przecież amunicja. O, jak ładnie. Tu jakieś fioletowe rzeczy. Będziemy mieć schemat. Tutaj są jakieś rzeczy. Fioletki. Pewnie coś się znalazłoby. Dobra.
Dobra robota z tą anteną, Vi. Masz łeb na karku i wiesz, jak go użyć, a to rzadkie.
Teraz to ci już nie odpuścimy.
Trasy przerzutowe Moskito zabezpieczone, kontrakt zamknięty.
I czemu ja mam tego trupa? No ale dobra, może być ten trup.
Teraz lecimy tutaj do Fixera. Zobaczymy, co nam da za misję ten Fixer, bo chciałbym jeszcze zrobić co najmniej jedną misję tutaj na... Aha, tu jest Dakota, dobra. Już wiem, o co chodzi, dobra. To my sobie możemy tutaj pojechać na kradzież jeszcze jedną. Obok kupić auto. No, tak będzie chyba najlepiej. Bo resztę to ja sobie porobię sam, jak będę w ogóle kiedyś czas. Aha. No dobra, to skoczymy tam, bo tam jest blisko, więc widzimy się już na miejscu. No dobra, jesteśmy, przejechaliśmy nawet. I zobaczmy, co to jest za misja. O, też od Dakoty.
Militech ma nowy radar mobilny na granicy. To niedobrze dla przemytu, to niedobrze dla Aldecaldos, to nie
To niedobrze, a ja tutaj restart zrobię.
dla mnie. Chcę się dowiedzieć, jak działa ten sprzęt, a żeby się dowiedzieć, muszę go mieć.
Aha.
Dobrze zapłacę.
Dobra, wiecie co? Ja sobie zrobię tak. Cyk, cyk. Będę snajperem po prostu. Tak chyba będzie najwygodniej stąd strzelać. Krytyki. Kurde. Mały ten krytyk. Kurde, słabo to idzie. O, za 13 tysięcy, ładnie.
Przegrupować się!
Od razu sobie kupiłem auto, co nie?
Załącznik.
Więcej info.
<laughs> Ja już tej bitwę rozpowiadam, a oni... O kurde. Dobra, gdzieś tam strzela chłop. To możemy wyłączyć. Tu jest coś fioletowego. Czy ja to wezmę? Ła, dobra, dobra.
Skupcie się!
Komu mnie łoi?
Zbierać się do cholery bez samodzielnych akcji!
Zdechniesz tam, chłopie? Krytyk. No co ty, chłopie, masz? No może być ten zszywacz. Przeładuję. Zobacz, co tutaj jest. Tu kolesia jakiegoś rozwaliliśmy przed chwilą. Oj, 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 oj. O, euro dolary. Dziękujemy. On gdzieś. Wierzcie. Gdzieś tutaj coś muszę zrobić, tak? Znajdź Vana. Dobra, nie będę Van Diesela, kurde. Ała, ała. Wyłącz.
Tutaj jest coś. Może być ciężka kamizelka. Unity. Tak, tak. Wyłączmy to w cholerę. Cyk, cyk. Świetlik. A zhakujmy sobie. Już dawno nic nie hakowałem. Ała, mnie już wszystko boli. Dopiero pierwszy odcinek. 55. No nie mogę. 55. Dobra, pierwszy i drugi. Znaczy i trzeci. Terminal mamy załatwiony. Co to jest? Aha, ukradnij to. Robot. Dobra, spadamy stąd. O, mamy 47 ten poziom. I coś też ten. Jezu, co to było? Dobra, to ja od razu może wejdę w postać. Zrobimy tutaj opanowanie czy inteligencja? No może refleks. Inteligencję weźmiemy, co? I teraz tak, inteligencję byśmy mogli tutaj najlepsi kumple. O, ludołamacz. Mamy jeszcze jakieś nie mamy. Zmniejszamy sobie o 1 cały czas. Więc okej. Dobra, odstawimy te auto, bo widzę, że tutaj do tego fiksera, czyli do Dakoty trzeba odstawić. Ja już tam nawet nie plądruję, bo to nie ma sensu. A w następnym odcinku zobaczymy, co będziemy robić. Jezu, jak to powoli jeździ te auta. Dakota, ty musisz mieć tutaj dopiero garaż.
Co się dzieje?
Dobra. Okej.
Bardzo ładnie, naprawdę bardzo ładnie. Moi ludzie już rozpracowują ten radar. Militech czeka przykra niespodzianka. Kontrakt uważam za zamknięty, kasa już do ciebie leci.
No okej. No to niech leci. A my się widzimy już w następnym odcinku, więc to było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę, to na dole komentarz, no i subskrypcja. Trzymajcie się i cześć.